Cześć, jestem Ania, witam Was w pierwszym filmie nowej serii dla początkujących. Dużo osób pisze mi, że dopiero zaczyna swoją przygodę z czesaniem i nie umie podstawowych splotów. Postaram się je tutaj w tych filmach wyjaśnić. Dzisiaj zaczniemy od warkocza. Planuję zrobić jeszcze kłosa, warkocz francuski, dobieranego kłosa, więc jeżeli jesteście zainteresowani tymi fryzurami, to zachęcam do obserwowania kanału. Wiem, że dużo osób już umie takie podstawowe fryzury, więc odsyłam po prostu do moich innych poradników, już trudniejszych, a wszystkich tych, którzy chcą się nauczyć warkocza, zapraszam do oglądania. Na początku dzielę wszystkie włosy na trzy równe części. Mamy część lewą, środkową i prawą. Zaplatanie można zaczynać zarówno z lewej strony, jak i z prawej. Ja zacznę sobie z lewej, ale jak mówię, jest to obojętne. Lewa partia włosów przechodzi górą nad partią środkową. Coś takiego. I teraz ta nasza partia lewa automatycznie stała się środkową, a środkowa lewą. Teraz prawa strona. Prawa strona przechodzi górą nad nową środkową. I mamy coś takiego. Teraz znowu przenosimy się na lewą stronę i nasza lewa partia przechodzi górą nad środkową. I z prawej to samo, prawa partia przechodzi górą nad środkową. Góra nad środkową, góra nad środkową. Zobaczcie, wystarczą te dwa ruchy i już umiemy uczesać zwykłego warkocza. Najważniejsze to to, żeby dobrze trzymać pasma i nie pogubić się, które pasmo kiedy przełożyć. Końcówkę spinam gumeczką i tak wygląda gotowy warkocz. Jeżeli zaplatanie zwykłego warkocza z rozpuszczonych włosów sprawia Wam problem, możecie przed zaczesywaniem go spiąć wszystkie włosy gumką. Teraz będzie Wam o wiele prościej złapać włosy i nie będą Wam uciekać tak, jakby to było w przypadku włosów całkowicie rozpuszczonych. I zaczesujecie tak, jak pokazywałam to wcześniej. Lewe nad środkowym, prawe nad środkowym i tak do samych końcówek włosów. Przechodzimy teraz do ewentualnych błędów. Pierwszy z nich to wydzielenie nierównych partii włosów. Tutaj będzie na przykład drugie pasmo, a tu trzecie.
I zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Ewidentnie jedno pasmo jest mniejsze od pozostałych, a nie o to nam przecież chodziło. Warkocz będzie się skręcał po spięciu. I jeszcze jeden błąd. Ten błąd to po prostu pogubienie się w pasmach, łączenie ich ze sobą, złe przekładanie, zmiana kolejności. I przez to może wychodzić taki bardzo nieestetyczny, poskręcany warkocz. Więc jeżeli coś takiego Wam wychodzi, to zapraszam na początek filmu i dokładne zapoznanie się ze sposobem przekładania włosów.
Mam nadzieję, że poradnik ułatwił Wam sprawę i teraz już potraficie czesać przepiękne warkocze. Zapraszam do oglądania innych moich filmów i przypominam, że filmy u mnie na kanale pojawiają się w każdy wtorek i w sobotę o godzinie 14. Ja się z Wami teraz żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku.